Mistrz Polski dokonuje bardzo ciekawych wzmocnień przed startem sezonu. Oficjalnie w Lechu zameldowali się Mateusz Skrzypczak oraz Robert Gumny, ale to nie koniec transferowej ofensywy Kolejorza. Zapraszam serdecznie. A więc skupmy się najpierw na Mateuszu Skrzypczaku oraz Robercie Gumnym, a potem na tapet weźmiemy plotki transferowe wokół Lecha. Najlepszy defensor Ekstraklasy ma za sobą fantastyczny sezon w Jagiellonii. Za sobą ma również debiut w kadrze reprezentacji Polski. Jest wychowankiem przecież Lecha, ale no nie zyskał akceptacji w Poznaniu. Był często wypożyczany do Puszczy Stomilu, a na koniec sprzedany do Jagiellonii i tam spędził 3 lata. Zdobył mistrza z drużyną Adriana Siemieńca w poprzednim sezonie ćwierćfinał Ligi Konferencji oraz trzecie miejsce, no i oczywiście wygrany Superpuchar Polski. Lech postanowił ponownie ściągnąć go z Jagiellonii za 900 tysięcy euro, bo tyle wynosiła klauzula wykupu, a jego kontrakt obowiązywać będzie do 2029 roku. W ciągu tych kilku lat Mateusz niesamowicie się rozwinął, lepiej się ustawia, lepiej przewiduje grę, lepiej rozgrywa, rozwinął się tak też naprawdę w każdym aspekcie. Dobrze odnajduje się w stałych fragmentach, do tego jest rosłym piłkarzem i nie odstaje zdecydowanie w pojedynkach fizycznych. No w moim odczuciu będzie to lider defensywy poznańskiego Lecha. Zawodnik, który w poprzednim sezonie, licząc nie tylko Ekstraklasę, ale i rozgrywki europejskie, wygrał 69,2 pojedynków w obronie, procent pojedynków w obronie, tocząc średnio ponad 4 takie pojedynki na mecz. Wygrał też prawie 50% pojedynków główkowych. Tu akurat słaba statystyka, ale o tym troszkę później. No i miał też 4 przechwyty średnio na spotkanie. Nie notował też jakoś bardzo dużo strat, bo jak na obrońcę, który często rozgrywa 6 strat na mecz, to nie jest zły wynik. Jest i był również ważnym graczem pod kątem rozegrania. Miał skuteczność podań aż na poziomie prawie 92%. To jest no, znakomita statystyka. Zagrywał średnio prawie 6 długich podań przy bardzo dobrej skuteczności 57,7% oraz prawie 7 zagrań w trzecią tercję, 78,3% skuteczność tych zagrań. Również imponujące jest blisko 19 zagrań do przodu na mecz. Dodam tylko jeszcze a propos tych zagrań w trzecią tercję, że był trzecim najlepszym graczem pod względem skuteczności w Ekstraklasie właśnie w tym aspekcie. Dodatkowo jeśli spojrzymy na statystykę, ile przestrzeni z piłką zyskuje Mateusz Skrzypczak, to jest to szósty zawodnik w lidze w tym aspekcie. Natomiast nie jest tak, że jest graczem idealnym, któremu nie brakuje żadnych wad. Taki każdy posiada, a jeśli chodzi o byłego zawodnika Jagiellonii, jedną z nich jest dynamika oraz gra w powietrzu, w obronie. Jak na środkowego obrońcę przegrywał sporo pojedynków w powietrzu, no bo nie wygrał nawet 50%, o tym, o czym wcześniej wspomniałem. To było prawie 50% wygranych pojedynków w powietrzu. No i miał też spore problemy, czy może mieć spore problemy z momentami z dogonieniem słabszych rywali. W Ekstraklasie to na pewno wystarczy, te braki będą gdzieś przez niego, a jak najbardziej akceptowalne i nie powinno to mieć większego wpływu, ale przyszłościowo są to wady, które powinien wyeliminować i nad tym pracować. Zważywszy jednak na cenę wykupu i perspektywę tego transferu, jest to fantastyczny ruch ze strony Lecha. Podobnie jak z Robertem Gumnym, który wraca do Poznania po 5 latach. Rywalizacja na prawej obronie między nim a Pereirą zapowiada się wręcz niesamowicie. Choć niekoniecznie Robert musi grać na prawej stronie. Nie można wykluczać tego, że Frederiksen postawi go na lewej flance lub po prostu pogodzi Pereirę i Gumnego. Jeden będzie grał na prawej, drugi na lewej obronie. 101 meczów rozegranych w sumie w Bundeslidze, w tym 2 gole, 3 asysty, 106 meczów łącznie w Augsburgu, 6 spotkań w reprezentacji, a teraz powrót do Ekstraklasy. No i dlaczego w ogóle Gumny tak naprawdę do Lecha wraca? Odpowiedź jest prosta. Przede wszystkim nie opuszczały go kontuzje. W ubiegłym sezonie zagrał jedynie 268 minut ze względu na urazy. Jeszcze wcześniej w sezonie 2023-2024 457 minut. Zerwane więzadła krzyżowe, które no niestety odegrały sporą rolę. No i włodarze Augsburga podjęli decyzję o nieprzedłużeniu wygasającego kontraktu z Polakiem, dlatego się tak to potoczyło. Wcześniej też miewał problemy zdrowotne, bo sama jego gra w Bundeslidze była całkiem niezła, ale później kontuzje go wyeliminowały, już tej formy nie odbudował. Porównując Gumnego z Carstensenem, no wiele jest opinii, że lepiej było zatrzymać Duńczyka. Na pewno Gumny ma pewne braki motoryczne po takiej licznej absencji, ale dalej jest to dobry piłkarz i Lech z pewnością stratny nie będzie. Carstensen lepiej spisywał się w ofensywie, częściej włączał się do akcji ofensywnych, lepiej transportował piłkę do przodu, miał więcej tych podań kluczowych, lepiej blokował podania i strzały, za to Gumny na pewno wygrywał więcej pojedynków w powietrzu, zaliczał więcej przejęć, popełniał mniej błędów, rzadziej tracił piłkę.
No i obaj zawodnicy też mieli podobne statystyki odbiorów. A kiedy jeszcze tak spojrzałem na statystyki, kiedy Gumny był piłkarzem Lecha w Lechu, kiedy spędził ten spory czas przed wyjazdem, 63,7% wygranych pojedynków w defensywie, 53% wygranych wtedy pojedynków powietrznych, prawie 6 odbiorów na mecz, 10 strat blisko na mecz, 79,4% celnych podań, prawie 3 długie podania na spotkanie ze skutecznością 43% i ponad 30% udanych dośrodkowań oraz blisko 2,49 podań w pole karne na spotkanie. Tak wyglądają transfery, które Lech przeprowadził, a teraz jeszcze czas na plotki, bo tych nie brakuje, jak Arkadiusz Reca, Leo BENGTSSON czy FRANCK SURDEZ. Zacznijmy jednak od Arkadiusza Recy. To aktualnie wolny zawodnik, 30-letni lewy obrońca. W 2018 roku wyjechał z Polski, z Płocka i dołączył do Atalanty. Potem było wypożyczenie do Spal, Crotone, przeszedł do Spezii i tam spędził 3 lata. 113 spotkań w Serie A z 3 golami, 12 asystami, 39 meczów w Serie B w sezonie poprzednim, rozegrał 28 meczów. No i rzecz jasna też to były reprezentant Polski z 15 występami na koncie. Nie był jedynym lewym obrońcą znajdującym się na liście życzeń Lecha, czy nie jest właściwie, bo drugie miejsce zajmuje jeszcze João Moutinho, który w poprzednim sezonie grał w Jagiellonii Białystok, ale Kolejorz podjął rozmowy chociażby z Tymoteuszem Puchaczem, ale nie był zainteresowany Puchacz powrotem do Polski. No jeszcze mogę Wam tu przedstawić kilka statystyk Arka z tamtego sezonu w Serie B, jak się spisywał. 4 ponad pojedynki defensywne na mecz, wygranych 60,5% z nich, tylko 40,6% wygranych pojedynków główkowych, 3 ponad przechwyty na mecz, no i 11 aż ponad strat. Słaba skuteczność podań, zaledwie 67,1% oraz 44% celnych długich piłek. Za to bardzo dobra statystyka dośrodkowań, prawie 50%, 48,7% przy ponad 5 próbach. No i też bardzo mnie to zaciekawiło, ale jak na obrońcę, czy właściwie wahadłowego, bo on częściej grał na wahadle niż na lewej obronie, 4,67 podań w pole karne. Bardzo, bardzo dużo, z czego większość tych podań dochodziła do partnerów w polu karnym.
Leo Bengtsson to już temat zaawansowany. Możliwe nawet, że w momencie, kiedy wrzucam ten film, jest graczem Lecha, bo to 27-letni szwedzki skrzydłowy, gracz Arisu Limassol, według Transfermarkt wart 1 000 000 euro. Wcześniej reprezentował m.in. barwy Häcken czy Hammarby. Rozegrał 100 spotkań w lidze szwedzkiej, zdobywając 15 goli, notując 10 asyst. W Arisie 115 meczów, 22 gole i 16 asyst. W poprzednim sezonie rozegrał 33 mecze, w tym czasie zdobył 6 goli, miał 4 asysty. Skrzydłowy, mogący również grać jako napastnik czy ofensywny pomocnik, charakteryzuje go szybkość, jest bardzo dynamiczny, szczególnie na pierwszych metrach. Dobre odejście, potrafi zostawić rywala daleko w tyle i na pewno udało mi się również zaobserwować, że ma bardzo mocne, no i całkiem dobre uderzenie. Jak przystało na skrzydłowego, często drybluje, 4,6 dryblingów na mecz i wygrywał 51% z nich, 33,3% celnych dośrodkowań, prawie 4 kontakty z piłką w polu karnym, 41 ponad procent wygranych pojedynków ofensywnych, z czego 8 prób takich na spotkanie z reguły miał. Nawet zaangażowany w grę obronną, skoro miał też 5 przecież pojedynków w defensywie i średnio 4 razy minimum notował powroty do defensywy, więc zaangażowany w grę obronną. Lech płaci 1 000 000 euro, więc docelowo to będzie ważny piłkarz, transfer, który ma prawo się udać. Nie gwarant miana gwiazdy, ale jak najbardziej myślę solidnego piłkarza. I ostatni zawodnik, który został nam do omówienia, FRANCK SURDEZ, 23-letni szwajcarski skrzydłowy, reprezentant młodzieżówki szwajcarskiej, aktualnie piłkarz Gentu i jego dorobek z poprzedniego sezonu to 3 gole i 5 asyst. Lech za Szwajcara podobno wykłada aż 1,5 miliona euro. Na razie nie wiadomo, czy taka kwota przekona Gent. Belgowie nie muszą się spieszyć z podejmowaniem decyzji, bo chętnych na Szwajcara nie brakuje, bo obserwują go m.in. kluby z Belgii, Niemiec czy Szwajcarii, gdzie mógłby wrócić do swojej ligi, gdzie poprzednio, powiedzmy, się rozwijał. Jakim zawodnikiem jest Surdes? Bardzo przebojowym, mianowicie lubi zyskiwać metry z piłką przy nodze, równie szybki co Bengtsson. Jego wadą może być słaba skuteczność, celność strzału, bowiem tylko 37,5% jego strzałów było w światło bramki, a jego XG wynosiło ponad 5, przy tym kiedy strzelił tylko 3 bramki. Również nie imponuje pod względem dośrodkowań. 27,7% znalazło drogę do partnerów przy średnio 3 próbach. Dryblował ponad 4 razy na mecz, wygrał 48% prawie pojedynków. Jeśli chodzi o pojedynki ofensywne, miał ich z reguły ponad 10, a wygrał tylko 35,3 z nich. Z takich ważnych jeszcze statystyk, no to notował 3 kontakty z piłką w polu karnym, 2,19 biegów progresywnych. To jest bardzo imponująca statystyka tych biegów progresywnych. Na to uwagę trzeba zwrócić. To znaczy, że jest szybkim piłkarzem, często zyskuje metry z tą piłką, o czym wspominałem. No i też 3,58 podań w pole karne i wygrane ponad 55, właściwie to prawie 56% pojedynków w defensywie i blisko 2 przechwyty, co też znaczy, że angażuje się w grę obronną. Z mojej perspektywy, jeśli uda się kupić Recę, któregoś ze skrzydłowych, którymi Lech jest zainteresowany, i kadra ponownie na nowy sezon będzie wyglądała konkretnie. Wiele się wydarzy pewnie jeszcze w Lechu, więc jeśli pojawią się nowe tematy, śmiało biorę się do nagrywania kolejnych materiałów i mogę Wam przedstawić piłkarzy, którymi Lech jest zainteresowany, szczególnie te nowe persony, no bo Mateusza Skrzypczaka i Roberta Gumnego znacie, a szczególnie Skrzypczaka po ostatnim świetnym sezonie w jego wykonaniu. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał na samo zakończenie, by mógł się rozwijać, więcej treści bym mógł tworzyć. Tymczasem już za ten serdecznie dziękuję. Tobiasz Pacholski, kłaniam się nisko. Do usłyszenia.